uh, carry you to the next situation.
Yam yam vapi smaran bhavam. O czymkolwiek myślisz w chwili śmierci, to zdeterminuje twoje przyszłe ciało.
But very scientific.
Bardzo naukowe.
Therefore, in the Vedic culture, at the end of life, the, there should be a separation, man and woman.
Dlatego, dlatego w kulturze wedyjskiej mm, powinno być oddzielenie kobiety i mężczyzny pod koniec życia.
But we see in the Western culture, there's no idea of this.
Ale widzimy, że w kulturze zachodniej nie ma nawet takiej koncepcji.
If we tell the man, you should come out of your house now, or leave your wife and children, he'll say, what, are you crazy? This is my, this is my family.
Gdy powiesz jakiemuś starszemu panu, porzuć rodzinę i odwiąż się, to on mówi, powie, tak, będzie odpowiedź, ty szalony jesteś, czy to jest moja rodzina?
Because the, they'll stay, stick to there until the time of death.
I są tak połączeni do momentu śmierci.
No idea is that, that, that now I'm going to die, I should prepare myself.
Nie ma koncepcji, że ja teraz zbliżam się do śmierci, więc powinienem się do niej przygotować.
Isn't it?
Czy tak nie jest?
Does anybody have in the in this culture, do we have any example of people preparing for death?
Czy w tej kulturze ktoś może podać jakiś przykład ludzi, którzy przygotowują się do śmierci?
Nature is giving the warning, oh, now your teeth are falling out, your hair is turning gray.
Natura tak ostrzega, zęby wypadają, włosy siwieją.
You should uh, understand that the, soon that you're gonna have to leave this body.
Należy zrozumieć, że wkrótce opuścisz to ciało.
Where are you going?
Gdzie się udasz?
I'm going to heaven.
No, do, do nieba.
But what is the qualification to enter into heaven?
Ale jaka jest, jakie masz kwalifikacje, aby tam się udać?
So therefore, we have to become scientific.
Dlatego należy mieć naukowe podejście.
You can remain attached to sex life up to the end of the, the who can stop you?
Możesz być przywiązany do seksu a do końca życia,
But how, how will you get liberation?
ale jak się wyzwolisz?
You won't. So therefore you have to come again into the womb.
Nie zrobisz tego, dlatego ponownie musisz narodzić się w łonie.
Again, a small child dependent on your parents,
I znów stajesz się małym dzieckiem zależnym od rodziców.
going to school for the first time.
Idziesz do szkoły, do pierwszej klasy.
You remember going to school for the first time?
Pamiętacie swoją pierwszą wizytę w szkole?
The anxiety is there.
Jest, jest, jest niepokój.
You have to pass the tests. And
Musisz zdać egzamin.
then you get, you know, fifteen, sixteen, then you feel strong.
I w wieku piętnastu szesnastu lat czujesz, że stajesz się silny
Then they become proud.
i dumny.
They know so much.
Tak już wiele wiem.
<clears throat> So this is a, this condition that we're going through since time immemorial.
Więc to są warunki, w których znajdujemy się od niepamiętnych czasów.
But we should become a little thoughtful and think that this is not such a great condition.
Więc powinniśmy być troszeczkę inteligentni, żeby zrozumieć, że to nie jest wspaniałe, nie są takie wspaniałe warunki.
The human condition.
Human?
Human condition.
Takie, takie lu-, lu-, ludzkie uwarunkowanie.
The human condition is full of suffering.
Ta forma ludzka jest pełna cierpienia.
We suffer when we're born.
Cierpimy, gdy się rodzimy
We suffer when we die.
i również gdy umieramy.
But no one wants suffering.
Ale nikt nie chce cierpienia.
Therefore, we're so attracted to sex life.
Dlatego tak bardzo jesteśmy przywiązani do seksu.
Oh, this sex life is not, not suffering, it's not, it's pleasure.
O, to, to seksualne życie nie jest cierpieniem, jest wielką przyjemnością.
But if we put the whole thing together, we see that there's also so much trouble.
Ale gdy wszystko tak złożymy do kupy, to można zobaczyć, że to również jest problem.
The children are coming, the wife has to be maintained.
Pojawiają się dzieci, trzeba utrzymać żonę.
So much responsibility, work, work, work.
Tak wiele odpowiedzialności. Praca, praca, praca.
It's like David Devanya couldn't come today because his children are going, he has to prepare.
E, tak jak Devendra Vandia nie mógł przyjechać, ponieważ musiał się zająć dziećmi.
So many children.
Tak wiele dzieci ma.
This is, is natural. You have children, there's gonna be a lot of... Of course, the modern day, they say, no, no, we can just have the pleasure, no children.
To jest naturalne, że musi się zająć dziećmi, ponieważ ma dzieci, ale w dzisiejszych czasach nawet nie ma koncepcji zajmowania się dziećmi.
Contraceptive or abortion.
Mm, są środki antykoncepcyjne, aborcja.
We give the example of the half a chicken philosophy.
Jest przykład w filozofii połowy kurczaka.
The farmer has a chicken, he's thinking, oh, I have to feed this, this side of the chicken every day, I have to give valuable grain.
Więc farmer sobie pomyślał, że ma kurczaka, kurę, którą musi codziennie karmić ziarnem.
But this side of the chicken gives a valuable egg.
I, i ta, ta, to pożywienie jest, wchodzi w pewną częścią, a z drugiej strony wychodzi jajko.
So I'll just cut the chicken in half
Więc postanowił uciąć głowę kurczakowi
and keep the side that gives the egg.
i pozostawić tą część, która daje jajka.
So this is their philosophy.
Więc to jest ich filozofia.
I'm just gonna take the pleasure and no trouble.
Mm, przyjmę tylko przyjemność, ale nie, ale nie kłopoty.
But Maya, or the material energy, is more powerful than we are.
Ale Maja, czy też materialna natura jest potężniejsza od nas.
Sometimes I'm preaching at the university and the Christians come uh, on, they have the stage sometimes.
Czasami, gdy nauczam na uniwersytecie, pojawiają się ze swoim stolikiem chrześcijanie.
So they have some ladies come who preach about against abortion.
Pojawiają się kobiety, które mówią przeciwko, nauczają przeciw aborcji.
And you hear their, their testimony,
I testimony
their, their story, their history.
opowiadają swoje historie.
<clears throat> How they were young, they got pregnant, the boyfriend said, no, we should get abortion.
Opowiadają historię, gdy były młode, zaszły w ciążę, chłopak nie chciał dziecka, chciał usunąć ciążę.
And how they feel so guilty after they kill the child
I po, po tym, jak usunęły ciążę, czuły się tak bardzo winne.
and they suffer in their mind.
Cierpiały w swoim umyśle.
So we think we're just gonna get the pleasure and no trouble, but it's not possible.
Więc oni myślą, że my przyjmiemy tylko przyjemność, odrzucimy cierpienie, ale to niemożliwe jest.
Yeah. There's no cheating nature.
Nie ma kwestii oszukania natury.
Nature has given that pleasure because the, the trouble is there.
Natura dała ci tę przyjemność, ponieważ jest, jest tam zawarty też jakiś kłopot, problem.
So somewhere or another, if you are having a sex life, it's gonna be a problem.
W ten czy w inny sposób, gdy e,
You should take it that this pleasure is there, there's going to be trouble.
powinniście, powinniście być świadomi tego, że gdy jest przyjemność, to również będą kłopoty.
That's right. Therefore, we say, uh, restrict this, this business.
Dlatego my mówimy, ogranicz ten biznes.
Even the ordinary society, they also restrict.
Nawet w zwykłej społeczeństwie oni również ograniczają to.
You can't have sex on the street.
Nie możesz mieć seksu na ulicy.
You can't have sex with the children.
Czy też seks z dziećmi.
Uh, there's so many restrictions are there because they know this can be a big disturbance.
Jest tak wiele ograniczeń, ponieważ wiedzą, że prowadzi to do tak wielu kłopotów.
So therefore, the Vedic culture is also restricting.
Dlatego również kultura wedyjska również ogranicza.
But we want to be free.
A my chcemy być wolni.
And we say that, oh, this is too restrictive.
I mówimy, to jest zbyt ograniczające nas.
We were hearing that last night, right?
Ostatniej nocy słyszeliśmy to.
So, the choice is yours. If you voluntarily take some restriction, then gradually you get a higher taste.
Wybór należy do was. Gdy dobrowolnie podejmujecie się jakichś wyrzeczeń, to zależy to od nas.
Otherwise, even at the time of death, you'll be thinking, where is the young girl?
W innym wypadku nawet w momencie śmierci będziecie myśleli o młodych kobietach.
The lust is never finished.
Pożądanie nigdy nie jest zaspokojone.
It'll always trouble you.
Zawsze cię będzie mm, kłopotać.
You can never become steady
Nigdy nie, nie osiągniesz stałości.
because at any moment you can be captured by lust.
Ponieważ w każdym, w każdej chwili możesz być złapany przez pożądanie.
But Lord Chaitanya's movement is so nice that that lust can be changed to love.
Ale ruch Pana Chaitanya jest taki wspaniały, że to pożądanie można zamienić w miłość.
But it's not something cheap.
Ale nie jest to tanie.
You have to qualify.
Musicie zdobyć kwalifikacje.